Szanowni widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Kanał Stanisława Michalkiewicza na YouTubie istnieje dzięki Wam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, każda aktywność jest ważna. Jeśli chcecie wesprzeć nasze działania i Stanisława Michalkiewicza, wystarczy wejść w zakładkę Wesprzyj na kanale. Numer konta bankowego do wpłat, które pozwalają nam prowadzić kanał, znajdziecie w opisie każdego filmu. Zapraszamy na stronę naszego wydawnictwa www.capitalbook.pl i stronę pana Stanisława na Facebooku. Link w opisach filmów.
Proszę Państwa, zapachniało prochem, a być może nawet czymś jeszcze gorszym. W Przewodowie w powiecie hrubieszowskim spadła rakieta, wybuchła i zabiła dwie osoby, przypadkowych tam mężczyzn, którzy akurat pracowali w punkcie skupu zboża. Rząd przez kilka godzin nie informował o tym incydencie, ponieważ chyba dlatego, że nie bardzo wiedział, co wolno mu powiedzieć. Natomiast zaczął się konsultować z wszystkimi państwami NATO, z sekretarzem generalnym Stoltenbergiem, no i przede wszystkim z prezydentem Bidenem. I dopiero po tych konsultacjach zaczął tam przedstawiać jakieś wersje wydarzeń, to znaczy takich, że jeszcze nie wiemy, co się stało, no tragedia się stała, ale nie wiemy, co się stało i prosimy zachować spokój i tak dalej. Pan prezydent zwołał Narodową Radę Bezpieczeństwa, pan premier zwołał Radę Ministrów, no i tam zostały postawione w stan podwyższonej gotowości bojowej jednostki obrony powietrznej kraju, no i policja, Straż Graniczna, bezpieczniacy. Szczerze mówiąc, nie bardzo wiadomo dlaczego to była taka chyba pokazucha trochę, żeby pokazać, że rząd tutaj jest aktywny i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, i dopiero nad ranem następnego dnia okazało się, że Amerykanie, to co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie, Amerykanie przedstawili najbardziej prawdopodobną wersję wydarzeń. Okazało się, że jeden z samolotów NATO śledził lot tej rakiety, no i się okazało, że rakieta została wystrzelona z terytorium Ukrainy. Wprawdzie była produkcji rosyjskiej, ale została wystrzelona z terytorium Ukrainy przez ukraińską obronę przeciwlotniczą, bo akurat tego dnia trwał taki zmasowane bombardowanie rakietowe terytorium Ukrainy przez Rosjan.
Wydawało się, że no w tej sytuacji oczywiście nie ma tutaj, że to był przypadek po prostu. No i że cała sprawa, można powiedzieć, gdyby nie tych dwóch nieboszczyków, nieboraków, no to można by powiedzieć, że cała sprawa zakończyła się wesołym oberkiem. No ze względu na te ofiary śmiertelne to tak powiedzieć nie można. Natomiast potem się zaczęły dziwne rzeczy dziać. Mianowicie wprawdzie nikt Ukrainy nie obciążał odpowiedzialnością za ten incydent i za spowodowanie śmierci dwóch polskich obywateli, bo położono to na karb nieszczęśliwego wypadku. Odpowiedzialnym oczywiście był Putin, bo po pierwsze wyprodukować kazał tę rakietę, a po drugie no, wojnę prowadzi niesprawiedliwą, jak to powiedział, nielegalną, jak to powiedział sekretarz generalny NATO Stoltenberg. No i w związku z tym to on jest odpowiedzialny. Ukraina już od razu skorzystała z przywileju pierwotnej niewinności. I początkowo chyba wydawało się, że tak właśnie będzie, ale bo przedstawiciel Ukrainy powiedział, że nie będzie ona utrudniała śledztwa w tej sprawie, ale potem coś się stało, bo stanowisko ukraińskie się usztywniło. Najpierw jakiś dygnitarz tamtejszy zaczął domagać się dowodów, że to z terytorium Ukrainy ta rakieta została wystrzelona. Nie wiem, od kogo się domagał tych dowodów i jakie jeszcze mu były potrzebne dowody. No a potem prezydent Zełenski oświadczył, że to na pewno nie z terytorium Ukrainy ta rakieta została wystrzelona, bo o tym tak go poinformował dowódca armii, a on musi mu wierzyć, bo są razem na wojnie. No, w tym momencie już zacząłem podejrzewać, że to nie musiał być przypadek, że i to z dwóch powodów, proszę Państwa. Po pierwsze dlatego, że nieukrywanym pragnieniem prezydenta Zełenskiego od samego początku wojny jest to, żeby ta wojna się rozlała poza granice Ukrainy. Najlepiej na obszar państw środkowej Europy, przede wszystkim Polski. No i taki incydent akurat świetnie się składał, świetnie się do tego nadawał, dlatego że bardzo możliwe, że prezydent Zełenski liczył na to, że Sojusz Atlantycki uruchomi artykuł 5, no i tam stosowną jakąś ripostę Rosjanom prześle. No i w ten sposób również państwa Europy Środkowej, a konkretnie Polska, zostaną też wciągnięte w maszynkę do mięsa. W ten sposób spełniłoby się gorące pragnienie prezydenta Zełenskiego. Drugi powód jest taki, że chyba przed 3 dniami, jeśli dobrze pamiętam, rozpoczęły się w Ankarze tajne rozmowy amerykańsko-rosyjskie, o których nic nie wiemy, o czym tam rozmawiają. Wiemy tylko, że na pewno nie rozmawiają o Ukrainie, bo o tym nas zapewniła pani urzędniczka amerykańska, no to niegrzecznie byłoby powątpiewać. Otóż rozpętanie czegoś takiego w związku z tym wybuchem rakiety w Przewodowie mogłoby doprowadzić do zerwania tych rozmów, a przynajmniej ich wstrzymania. Dlaczego, proszę Państwa, prezydentowi Zełenskiemu na tym zależy? Bo wszystko na to wskazuje, a czy może nie wszystko, ale wiele na to wskazuje, że Amerykanie już chcieliby zakończyć powoli tę wojnę na Ukrainie. Jak pamiętamy, zgodnie z deklaracją amerykańskiego sekretarza obrony Lloyda Austina, celem tej wojny jest osłabienie Rosji, no ale nie nadmierne, bo nadmierne osłabienie Rosji czy doprowadzenie do jakiegoś rozpadu to po pierwsze stwarza ryzyko wojny nuklearnej, dlatego że Rosja stojąca w obliczu rozpadu z całą pewnością by użyła w obronie swojego państwa broni nuklearnej. No po to ją ma, tak samo jak inne państwa atomowe. A po drugie, ewentualny, nawet gdyby tam to się nie stało, to ewentualny rozpad Rosji doprowadziłby do niewyobrażalnego chaosu na ogromnym obszarze świata, który być może nie byłby taki łatwy do opanowania. W związku z tym na wszelki wypadek Amerykanie nie chcą Rosji osłabiać, tylko trochę ją osłabić, tak żeby nie musieli się obawiać tego, jak się Rosja zachowa w momencie, kiedy Stany Zjednoczone przystąpią do ostatecznego rozwiązania kwestii chińskiej.
Jak wyglądał AnschluSS w polskim wydaniu? Komu i dlaczego zależało na przystąpieniu do Unii Europejskiej? Dlaczego hasło Targowica jest nadal aktualne i czy Niemcy chcą stworzyć czwartą Rzeszę? AnschluSS. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capitalbook.pl.
No i w związku z tym odbyły się chyba tydzień temu, jeśli dobrze pamiętam, albo trochę wcześniej, odbyła się rozmowa telefoniczna Lloyda Austina z rosyjskim ministrem obrony Sergiuszem Szojgu.
Po tej rozmowie Siergiej Szojgu nakazał wycofanie wojsk rosyjskich z przyczółka na prawym brzegu Dniepru w Chersoniu na lewy brzeg Dniepru. Bardzo możliwe, bo nie było żadnej bitwy, która by zmusiła wojska rosyjskie do odwrotu. Ten odwrót nastąpił na rozkaz ministra Szojgu. Bardzo możliwe w związku z tym, że jako wstępna linia demarkacyjna nowej granicy ukraińsko-rosyjskiej została właśnie ustanowiona czy zaproponowana linia Dniepru. No a te tajne rozmowy w Ankarze mają to doprowadzić do jakichś bardziej konkretnych rozstrzygnięć. No i warto zwrócić uwagę, że prezydent Zełenski był intensywnie w ciągu ostatniego tygodnia zachęcany do większej elastyczności w podejściu do negocjacji z Rosją. Początkowo pryncypialnie odmawiał i tak dalej, ale to teraz właśnie już podobno okazał się bardziej skłonny. Nie tylko po tym ostrzale rakietowym, który tam no częściowo tam 70 rakiet podobno zostało przechwyconych, ale 30 spadły tam na wyznaczone cele, no i dopełniły zniszczenia infrastruktury. To mi trochę przypomina sytuację z końcówki wojny wietnamskiej. Wietnamski przywódca Le Duc Tho odgrażał się, że dopóki chociaż jeden żołnierz amerykański depce swoimi bucierami świętą ziemię wietnamską, to strona północno-wietnamska do żadnych rokowań, przepraszam, nie zasiądzie. Wtedy prezydent Nixon nakazał przeprowadzanie dywanowych nalotów na Wietnam Północny przez samoloty B-52. No i po 3 dniach, mimo że jeszcze 500 000 żołnierzy amerykańskich deptało swoimi buciorami świętą ziemię, to strona wietnamska wyraziła zgodę na rozpoczęcie rokowań. No i to tak właśnie wygląda. Z punktu widzenia prezydenta Zełenskiego sprawa jest trochę bardziej skomplikowana, dlatego że jeśli by doszło, a wszystko, czy w każdym razie wiele wskazuje na to, że sytuacja zmierza ku zamrożeniu konfliktu, o czym półtora miesiąca temu wspominała amerykańska ambasadoressa przy NATO, no to takie zamrożenie konfliktu oznaczałoby de facto rozbiór Ukrainy. Warto przypomnieć i zwrócić uwagę, że z takimi zamrożonymi konfliktami to mamy do czynienia od lat, od dziesięcioleci. Korea, Tajwan, w Europie to był Berlin, a Nadal jest Cypr, zapomniana wojna w Syrii i tak dalej. Także takich zamrożonych konfliktów jest całkiem sporo. W związku z tym jeszcze jeden na Ukrainie to by nie robił wielkiej różnicy. Nie robiłby wielkiej różnicy może dla reszty świata, natomiast dla prezydenta Zełenskiego jak najbardziej, dlatego że, proszę Państwa, prędzej czy później w takiej sytuacji ktoś na Ukrainie zacząłby stawiać pytanie, no to w takim razie po cośmy rozpoczynali w 2014 roku ten cały Majdan, jeżeli jego jedynym namacalnym rezultatem to jest podział państwa, utrata Krymu, całego wschodniego tam lewego brzegu Dniepru i tak dalej, straty wojenne, zniszczenia, straty w ludziach, no to po cośmy to wszystko robili i kto za to jest odpowiedzialny? Prędzej czy później nieubłagany palec mógłby wskazać na prezydenta Zełenskiego. No i dlatego on tu bardzo możliwe, że jeśli nawet nie on osobiście, to jego ci współodpowiedzialni za tę sytuację kolaboranci mogliby taki incydent sprowokować. Mówię o tym wybuchu w Przewodowie. Proszę Państwa, jak mówię, początkowo byłem przekonany, że to przypadek po prostu nieszczęśliwy, ale teraz już taki przekonany o tym nie jestem, kiedy się zastanowiłem nad całym tłem. No, na szczęście wszystko, jak powiadam, gdyby nie te dwie ofiary śmiertelne, to można by powiedzieć, że wszystko zakończyło się wesołym oberkiem. Wojny się udało uniknąć, wciągnięcia Polski w maszynkę do mięsa udało się uniknąć. No i w związku z tym możemy się skupić na konflikcie wewnętrznym, który tutaj się toczy. Mianowicie, tak jak wielokrotnie już mówiłem, po szczęśliwym wymiksowaniu pobożnego posła Gowina ze Zjednoczonej Prawicy, tam trwają takie podchody, coś w rodzaju walki o sukcesję po naczelniku państwa. Trzech chyba uczestników takich tutaj wchodzi w grę. Pan wicepremier i minister obrony Błaszczak, który jest chyba nie do ruszenia, bo kupuje wszystko, co mu tam ktoś zaproponuje i w ogóle się nie targuje, więc jest oczywiście nie do ruszenia dla nikogo, bo z takim właśnie ministrem to wszyscy lubią mieć do czynienia.
Drugim pretendentem jest oczywiście pan premier Morawiecki, ale pan premier Morawiecki ma same zalety, rzecz prosta, ale ma jedną wadę, że jak dotychczas nie ma przynajmniej oficjalnie własnego politycznego gangu. No i trzecim pretendentem jest Zbigniew Ziobro, który ma polityczny gang w postaci Solidarnej Polski. Ta Solidarna Polska ma 20 posłów w Sejmie. No i w związku z tym pozycja Zbigniewa Ziobry w tej rozgrywce wcale nie jest taka zła. Przedmiotem ostatniego tutaj konfliktu jest, znaczy konflikt w tej chwili szedł w fazę młotowania Zbigniewa Ziobry, żeby on wykazał większą elastyczność, to znaczy, żeby wyciągnął białą flagę i zgodził się na żądania Unii Europejskiej w sprawie praworządności, najogólniej rzecz biorąc, no to wtedy Unia Europejska odblokuje pieniądze. Takie nadzieje w każdym razie ma pan premier Morawiecki. Ale pan Zbigniew Ziobro tutaj wykazuje nieustępliwość, że tak powiem, godną lepszej sprawy. Myślę, że z trzech powodów. Po pierwszy powód to jest pryncypialny. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. To jest nasz program minimum w stosunku do Niemców. No i tutaj pan minister Ziobro nieugięcie staje na tym nieubłaganym gruncie. Drugi powód to jest taki, że i chyba słusznie pan minister Ziobro przypuszcza, że gdyby nawet się zgodził wywiesić białą flagę w sprawie praworządności, to wcale by się na tym szantaż finansowy ze strony Unii Europejskiej nie skończył, dlatego że już tam w kolejce czeka następny pretekst w postaci Karty Praw Podstawowych, a konkretnie, że Polska niedostatecznie dba o dobrostan Sodomczyków. No to tutaj, żeby Sodomczykom zapewnić dobrostan, to nie wiadomo, co by Polska musiała zrobić. W związku z tym widać, że żadne ustępstwa tu nic nie pomogą. Niemcy dążą do tego, żeby Polska zaprzestała wszelkiego oporu, żeby w ogóle podniosła ręce do góry i nie sypała piasku w szprychy rozpędzonego parowozu dziejów, który ma nas dowieść do czwartej Rzeszy. I wreszcie trzeci powód, dla którego pan minister Ziobro jest nieustępliwy, to ten, że no, blokada środków finansowych z Unii Europejskiej bezpośrednio w ministra Ziobrę tak nie uderza. Bezpośrednio raczej uderza w pana premiera Morawieckiego, który no, coraz bardziej się miota, bo tam forsy mu brakuje. W czasie przemówienia wygłoszonego w zakładach lotniczych w Bydgoszczy Pan premier Morawiecki najwyraźniej chciałby przelicytować pana wicepremiera Błaszczaka i tam powiedział, że tu Polska przeznaczy 4% produktu krajowego brutto na zbrojenia. To 4% PKB to jest mniej więcej trochę ponad 100 miliardów złotych, ale pan premier mówił o 140 miliardach, więc widać, że tutaj wyraźnie chce przelicytować ministra Błaszczaka. Patrzcie, Błaszczak jest dobry, ale ja jestem jeszcze lepszy. No więc to rzeczywiście mogło zostać, no ale mogło zostać zauważone przez zagranicę, no ale jednak forsy nie ma, zwłaszcza tej z Unii Europejskiej. No i stąd coraz większa nerwowość ze strony pana premiera, no i coraz większe naciski na naczelnika państwa, żeby ministra Ziobrę zmłotował. No ale naczelnik państwa tu wszechmogący nie jest, dlatego że tych 20 posłów, gdyby za bardzo przeciągnął strunę naczelnik państwa, no to rząd premiera Morawieckiego mógłby w jednej chwili utracić większość parlamentarną, która i tak balansuje na granicy włoska, a tu 20 posłów to by była katastrofa. Kto wie, czy wtedy nieprzejednana opozycja by tam stanęła na głowie, żeby jakąś alternatywę rządową stworzyć. No i wtedy rozpoczęłaby się rzeź niewiniątek. Skoro my to wiemy, to naczelnik państwa to wie i Zbigniew Ziobro to wie. W związku z tym jego pozycja tutaj nie jest w tej rozgrywce taka beznadziejna. Proszę państwa, jeszcze ostatnia sprawa. Mianowicie zakończyły się obchody dnia rocznicy odzyskania niepodległości. No cóż można najkrócej powiedzieć? Im mniej niepodległości, tym więcej uroczystości. <laughs> Taki wniosek można wyciągnąć z tego wszystkiego i warto odnotowania jest jeszcze zatrzymanie pana Jacka Międlara przez policję, takie prewencyjne, bo jedyną winą, jeśli można to tak nazwać, pana Jacka Międlara, to było to, że on chciał wziąć udział w Marszu Niepodległości, który miał przejść ulicami Wrocławia, który był całkiem legalną, zgłoszoną imprezą, no a tymczasem pan Jacek Międlar został pojmany przez policję, zakuty w kajdany i tak dalej. No widać wyraźnie, że w Polsce wchodzą jakieś takie regulacje faszystowskie. To nie jest inwektywa, tylko określenie ścisłe. Istota faszyzmu polega na przekonaniu, że państwu wszystko wolno. Wolno zakuć w kajdany człowieka, który jeszcze nic nie zrobił, tylko zdaniem policjantów tam no mógłby zrobić, gdyby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem. No więc na tej zasadzie W trzeciej Rzeszy Niemcy zamykali ludzi do obozów koncentracyjnych, no a skoro w trzeciej Rzeszy takie regulacje były, no to w czwartej Rzeszy nie może być inaczej, a skoro nie może być inaczej, no to takie regulacje faszystowskie u nas też są.
Wyzwoliciele czy gwałciciele? Wyzwoliciele czy mordercy? Jak komuniści przejmowali władzę w Polsce? Odpowiedzi znajdziesz w najnowszej książce Kazimierza Brauna Zagłada. Książka dostępna na capitalbook.pl.